Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w taką grę, która nazywa się 5 nocy z Bobrem i gramy na telefonie. Tak. Ja tylko oglądałem, jak to się gra, co to jest. Nie można zmienić po pierwszej nocy. A, nawet nie znam tych znaczków. Poczekajcie, ja to sobie... W sumie nie, ja nie mogę tego, bo mam wyłączony internet. Szalony bób zjadł za dużo grzybów. Bober lo... W pewnym bagiennym królestwie w państwie polskim płynęło ciche i spokojne życie. Polskie krowy pasły się na polanie, a w wodzie skakały zielone żaby. No fajnie, fajnie. A trochę dalej mieszkało dwóch wesołych braci bobrów. Ich imiona to Żorek i Lolek. A i od razu dają ostrzeżenia, a zwierzęta przeklinają tutaj. Więc no jeżeli nie chcecie, żeby ten, to lepiej tego nie oglądajcie. Albo zatkajcie uszy, nie wiem, co tam chcecie. Dobra. Bobry sobie żrą coś. A teraz tańcą makarenę. Ja nie wiem, czy ta piosenka nie ma praw autorskich. Mam nadzieję, że nie. Bobry były przyjazne i uwielbiały spędzać tu czas. No widać, no widać. Po szalonej imprezie Żorik zasnął, ale Loik chciał więcej. I co? Nie wiem, co zrobi. Dlaczego oni mikrofon... Czy oni to włożyli na serio do wody? A pskrabr, wiesz? Przyszedł do jaskini i żre grzyby. No i co mu... No i to jest kara za jedzenie grzybów z całego lasu. O. Co mu jest? Zamienił się w bobra. Bóbr zamienił się w bobra. Od Lolek jest boj no, kuźwa. Kuźwa, tak, kuźwa. Zjadł wszystkie krowy i poszedł na polowanie dla swego brata. Czy on idzie swojego brata zabić? Dobrze, że Lolek miał tablet z aparatem. A po co ci tablet z aparatem? Trochę umiem w to grać, bo coś tam oglądałem, jak to się gra. No i wiem, co trzeba robić. Najpierw rąbiemy. Najpierw trzeba porąbać drzewo.
Что у вас случилось?
Nie, nie, nie. Już na pierwszej nocy to? To jest trochę sus.
Ох, ё, я уже выехал. Завтра порешаем гада.
Rąbać drewno.
Помимо находишь мини, делай из него доски и бревна.
Teraz trzeba widzieliśmy deski.
Досками заколачивай окна и дверь.
Tak, widzieliśmy deski.
Это поможет сдержать его на время. Бревна кидай в камин, иначе курва залезет к тебе в дымоход.
No. Kurde, lagi mam trochę.
Собирай травы и набирай водичку, чтобы сварить зелье, а также выращивать грибы.
Będzie trzeba jeszcze wodę i trawę zebrać.
Зельем ты можешь прогонять курву, а грибами отпугивать Используй планшет с моими камерой-дронами, чтобы отслеживать бобра.
Na początku trzeba zapasy drewna zrobić i będzie trzeba naprawić swój ten domek. Ja się boję dniów, bo dnie, no jak oglądałem tam jakichś youtuberów, nie będę mówił, bo jeszcze będą te.
Не выходи на улицу, если тут призрак. Также не забывай о ремонте плотины. Дальше он запустит вейка.
Nie no, są prawa autorskie za mówienie youtuberów?
Удачи!
I don't know. No wolę i tak nie mówić, ale jak tam oglądałem, to te dnie to były takie dziwne. W pierwszej chyba się walczyło z jakimiś typami, czy coś. Chyba nawet w każdym dniu się walczyło. Robimy to. Naprawiamy kominek. No nie wiem, czy ja potrzebuję grzybów. Bo grzyby są tylko do oszołamiania. Szybko woda. Dobra, nie ma nikogo. Mam nadzieję, że to długo nie zajmie. Szybciej, szybciej, zbieraj trawę. Woda. Dobra, jeszcze bobra nie ma. Dobra. No szybciej gotuj się, gotuj. Potrzebuję jak najwięcej tego. Pójdę jeszcze raz do powodę. To, że grzyby jeszcze urosnę. Teraz jest na kamery popatrzeć. Gdzie on jest? Ej, widzicie go gdzieś? Ej, bo ja ślepy jestem. No było oszołomić. Ej, ej, ej. Nie no, ja nigdzie go nie widzę. Może na trzeciej kamerze. Ej! Dobra, jest. Wezmę grzyby, to żebym mógł go oszołomić. Do której on teraz kamerze będzie? No i już przeklinają. Ale ostrzegałem, mówiłem, więc no mówiłem. Choć jak jakiś problem, to nie do mnie, ja ostrzegałem.
Trzecia AM. Trzeba tam zobaczyć, czy on jeszcze jest oszołomiony. Jezu, ile on będzie miał jeszcze to? To już do czerwony wlazło. Czwarta. Powinien być na czwartej, ale go nie ma na czwartej. Nie, ja nie chciałem wychodzić. No i poszedł gdzieś indziej. Nie mogę oszołomić. No. <clears throat> Gdzie on? Dobra. My już mamy taki spokój od niego. Szukamy trawy. Ja już nawet nie wiem, czy ja muszę w ogóle wychodzić. Co jest? Czemu? Ale jeszcze... A, bo już mam 10. Dobra, już się raczej nic nie wydarzy przed tym, a jak coś się wydarzy, to po prostu wam pokażę. Widzimy się już pewnie, jak się skończy. Dobra, już mamy piątą, już się na pewno nic nie wydarzy. No ja, nie, już mamy wina, jeszcze go oszołomiłem. Więc jak ja przegram na takiej godzinie o tej nocy i tym bardziej, że on jeszcze jest oszołomiony, to ja nie wiem, co się stało. To się coś musiało zbugować. <clears throat> Jeszcze grzyby się porozmawiamy. Porozmawiamy z grzybami, tak. Bardzo moje wymówieństwo polskie jest przepiękne. Dobra. Dawaj grzyby. Potrzebuję grzyby. Where are you? No jeszcze wyszłem z kamery. O, szósta. El Primo. Yeah. Dobra, dawaj kolejną mi noc. Nie obchodzi mnie, że szósta. Rozpocznij noc. Dzień pierwszy. I tu nie ma noc druga. W tym czasie Siaweli śpieszył się, aby pomóc przy ciężarówce. Co tam pisało? Bober... Była gęsta mgła, więc nikogo nie zauważył. El Primo jedzie! Wow, gówno, chyba mam przebitą oponę. Och ty, kująca horna. O! Nie no, ten dźwięk.
Пора достать
Czas wyciągnąć mój potężny miecz i pokazać Herosowi moje bicepsy. O, lecimy z bobrem. O. Nie no, sensitivity mi zmieni. Bo przecież zmieniałem przed grą. No, teraz można grać.
Podciągnacie.
Lecimy z bobrem. El bobrito de curvito.
О, раз.
Ła! To gówno. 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 Kująca horna. Szybko poleczenie. Leży. 30 kilów.
Ах вы чушпаны.
Czy wam morski sój na łeb się nie spadł? O, mam NPP. Ja lubię to, co właśnie odblokowałem. Czy to są serio dwa leczenia obok siebie? Ja się bić nie umiem.
Эта пушка просто имба.
<sighs> Czy ja już bobra zabiłem?
Ах вы чушпаны. Хана вам.
Dobra, jest ich tu dużo.
Эта пушка просто имба.
O!
Эта пушка просто имба.
Bu!
Польский сотряс
Bum! Wiem, że ja tylko w jednego tym ultem walnąłem. Ale kogo to obchodzi? Co mnie uderzyło?
Podciągnacie.
Grzyby mnie uderzyły. Ostatnie dwa. No to na jeża polecimy. I szkoda, że nie ma na bubra. Szybko do ciężarówki! I yeah, I'm a winner. Tylko nie wiem, czy będę winner tej nocy. Proszę boski grę, noc druga. I ciekawe, dlaczego on się tamtej nocy nie pojawił w ogóle w mojej chacie.
Вот что ж, кажется, все оказалось куда серьезнее, чем я ожидал. Минус уйма грибов, извинимся по всем лесам Славной Польши.
Pojawiał się? Bo mi się wydaje. Może to przez to, że ja wziąłem to pierwszy napis, a to mogło być jakiś super duper easy.
Мой грузовик поврежден опоссумом и грызли курва бобры. Мне понадобится больше времени.
I don't know.
Нужно нафармить скиллов на новую снаряжку, отремонтировать тачку и починить.
Nie, spieprzaj. Szybko, szybko, kopił, kopił. Czemu to piłowanie tak długo trwa? Nie ma nikogo. Tak 20 drewna powinno mi wystarczyć. Znaczy tych desek jakby. No to raczej nie drewno, tylko deski. <clears throat> Jeszcze niech szybko poczekają, ja tylko po trawę pójdę, zrobię eliksiry i już idę zabudowywać. Prasa. Uff, stres.
Buduj. Oj, będzie trzeba więcej tego drewna, przecież to tak teraz wolno idzie. Nie no, to chyba tylko drzwi tak długo lecą. No, kominkę dołożymy. Czy już jest obok 10? Ja sobie na dziewiątą kamerę ustawię. Tak, wejdę w kamerę, to będę widział, czy on już jest blisko. Nie. Trzeba więcej grzyb. Nie no, grzybów nie potrzebuję. Nie. O, szybciej szukaj tej trawy. Ja widzę jakoś jej milion, a ty jej 3 lata szukasz. W sumie to ja jej szukam. Nie, to ten bubr jej szuka. Bubr jeden. Ej, czekaj. O kurde. Wszystko zabudowane. Kominek. Uff, pierwsza walka z bubrem. Bubr, I'm ready. Where are you? No dawaj, chodź. No nie wiem, po co ja komin sprawdziłem. Gdzie on? On tam jeszcze w ogóle jest? Kurde, idzie. Już powinien wchodzić na dziewiątą. No i już go nawet powinienem widzieć. Nie, to chyba już od 10. kamery go widać. <clears throat> Dobra. Dobra, będzie pierwsza walka. Ty się... Halo! No przegryziesz się wreszcie przez coś. Znaczy nie przegryziesz, tylko żeś zaczął w ogóle coś gryźć. Easy. Trzeba więcej tych robić. Nie no, prasa jeszcze. Dobra. Po wodę jeszcze tylko wyjść. Szybciej rób się, rób się. No szybciej, ile jest można. Dobra. Kolejne gotujemy. Sprawdzamy, na której kamerze już jest. Ósma już? Ósma, tak, ósma. Jest już na ósma kamera. No teraz już chyba na 10. nawet.
Ej, nie! No. Nie. Już po mnie. Nie, nie, nie. Do mnie chodź rozwalić. Do mnie. Okno jakie. Szybko wychodź. Jezus Maria. To już się ciężkie pomału robi. No, jakby on mi to zaporę rozwalił, to bym tak się zdenerwował. Ja jeszcze nie wiem, co się w ogóle stanie, jak zaporę rozwali. Bo po co się musi rozwalać? Serio? Już idzie. Już nawet nie mam co próbować. Wszystko ubezpieczone. Zapora naprawiona. Walną w zaporę, słyszałem to. Nie ma. No ta, walną. Jakby 4 potki nie wystarczyły, to poszedłem po kolejne. Szybciej gotuj się. Dobra, grzyby zrobię. Bo mi się nie chce na te potki czekać. Jezu, dawaj grzyba. Da, nawet mi się nie przydały one. Uuu, po 2 latach. Dobra, poczekajcie. No i teraz będzie znowu dzień. Boję się tego trochę, ale... Dobra, i mi się wydaje, że to tak na kilka odcinków zrobimy. Może tak po dwa. No po dwa. To już po tym dniu możemy skończyć. Dobra, rozgrzewka zakończona. Napraw most. I 70 kili, o Jezus. No może najpierw te kile trochę porobię i sobie bronię poulepszam. Nie wiem.
Хомяки не извиняются. Хомяки показывают мускулы.
Au. Ja tu tylko kamienie zbieram. Drewno już jest pomocne. Dobra.
Жорика и Стреляю в упор.
Trzeba naprawić most. Bum. Wszystko zebrałem? Dobra. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Drewna teraz więcej potrzebuję niż tego kamienia. No tam jest pokazane, ale ja jeszcze tego nie sprawdziłem.
Они курва задармо нигдачи.
Nie! Biją. Za dużo biją. Głupi bobr. Jezu, więcej was...
Хомячий курва контент.
To zostały dwa. Ile tych bobrów? Uff. Nie no, trafić nie potrafię. Jak działa ten pistolet?
Пепше поберзе.
Nie no, ten pistolet tak działa super. Ała. Jeszcze on ma jeszcze ammo? Nie. Czemu on ma amunicję? Przecież jak ona mi się skończy, to już po mnie. A ja nawet nie wiem, czy da się ją zbierać gdzieś, czy coś. Czy da się w ogóle jakoś odnowić to ammo.
А бобр это курва я пиздоле.
Dobra, bóbr leży.
Подче.
O kurde, to jest tyle rzeczy. Drewno. Jest ammo. Chodźmy zdać wszystkie rzeczy. Jeszcze kili wszystkich nie mam i tak, więc most chyba i tak nie zadziała. No ale lepiej już most najpierw skończyć, niż wiecie. Leży bóbr.
Хомяки не извиняются, хомяки показывают курсовые.
Nie, kamienia trzeba 50. O, wreszcie leczenie znalazłem. Co jakbym poszedł, bo tam było dużo rzeczy, po drugiej stronie, o tam. Więc jakbym teraz na tą stronę bardziej poszedł. O, kapibara. Kapibara.
Они кура задармо нигдачи.
Dobra, są rzeczy. Nie, ja nie potrzebuję drewna. Ja kamieni jeszcze tak przynajmniej nie wiem ile. 20, ile ja tam tego dałem? Już nie pamiętam. Kapibara. Ała.
На, жри.
Mam, uciekamy. O, Jezu, ile ich tu. Jezu, jak dostali. Szybko. Aha, i tak kile muszę jeszcze zrobić. Nie no, proszę, ich tu szybko. Udało się. Ta, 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 ta. El Primo. Dobra, widzowie, już myślę, że to już tyle na ten odcinek. Widzimy się już w kolejnym, czyli już na trzeciej nocy i na trzecim dniu i na czwartej nocy i na czwartym dniu, więc pa. No, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!